Dzień dobry, witam wszystkie raki. Przygotowałam dla Was czytanie na, na czerwiec. Pamiętajcie, że, że jest to czytanie ogólne i nie będzie rezonowało z Wami wszystkimi, także weźcie z niego tylko to, co uważacie, że jest dla Was, a resztę zostawcie. Odsyłam Was na, również na inne kanały. I już szybciutko przechodzimy do kart. W tle czytania macie ósemkę buław, jest bardzo dużo wiadomości, tutaj jest taki, taki ruch, prędkość ogromna, bardzo duże, dużo wiadomości z różnych źródeł i takich przychodzących szybko, szybko, nagle, niespodziewanie, takie, taka akcja, powiedziałabym, jest w tle czytania. Przechodzimy już do rozkładu. Energią, kartą wiodącą, energią wiodącą macie koło. Koło, czyli jakieś zmiany. Nawet bym powiedziała, że takie będą to dosyć znaczące zmiany w Waszym życiu. Mogą być w każdej dziedzinie. Takie nagłe. Także to jest taka informacja dla tych z Was, dla których z czymś sobie nie radzili, coś było dla nich jakieś ciężkie, niekorzystne, to to już się zmieni na, na lepsze. Koło działa w obie strony, tak? Może z sytuacji dobrej się pogorszyć, jak i z tej właśnie złej wyjść możemy na, wreszcie na, na prostą, na dobro, tak? Ale to jest zmiany. Tutaj to koło będzie się toczyć i ono zapowiada jakieś zmiany. To jest też spojrzenie na życie jako tutaj mechanizm, taki mechanizm zegara. Takie też trochę w tej karcie jest zrzucanie odpowiedzialności trochę na los, na, na przeznaczenie, bo koło wskazuje nam, że czasem jest tak, że właśnie tak zrzucamy wszystko, że, że tak musiało być, bo tak chciał los, takie było nasze przeznaczenie, że nie mieliśmy na to, na to wpływu. A to jest, nie tak jest w każdej sytuacji, bo są sytuacje, które tak oczywiście kreuje nam los i nie możemy z tym nic zrobić, ale pamiętajmy też, że jest wiele rzeczy, które są pod naszą kontrolą i my mamy na nie wpływ poprzez swoje działania, upór, determinację, mamy na to wpływ i, i możemy, e, możemy tak kierować tym życiem, tak? I kreować coś, coś. Także tu jest, e, to jest karta energia, energia zmian, główna energia zmian. I przechodzimy dalej. Macie e, jakieś, jakieś rozważania, jakieś rozważanie, zastanawianie się nad czymś, jakieś, zanim podejmiecie jakąś decyzję, jakiś wybór. Tutaj marmurowe schody prowadzą wprost do dwóch okien. Przez, wszystko jest na tle przepięknego, gwieździstego nieba. I te okna oba są różne. Jest dwie buławy, dwa okna. Jedno okno jest różowe, drugie niebieskie. Wy macie tutaj jakieś wybory, jakieś opcje. Może to być zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. I tu jest rozważanie. Wy nad czymś się zastanawiacie, coś analizujecie, co wybrać, bo jest jakiś, jakiś, jakiś nowy początek, szansa na zmianę, coś pojawiło się w waszym życiu i teraz musicie dokonać jakichś, jakichś wyborów, podjąć jakieś decyzje. Macie przepiękną energię, macie asa monet. To jest wspaniała karta, jeśli chodzi o sprawy materialne, zawodowe. To jest nowa szansa, nowy początek. To są um, tematy właśnie takie materialne, zawodowe, tworzenie czegoś materialnego. To są jakieś nieoczekiwane, nieoczekiwane szanse. Tutaj może być nowa praca, może być awans, mogą być jakieś, jakieś pieniądze, skąd, jakiś początek jakiegoś projektu, no różne rzeczy tu mogą być. I tutaj taki rzymski bóg, wulkan wyłania się z tych surowców wydobywanych z ziemi, tak unosi pięknie tą, tą monetę. Także tu jest piękna szansa na, na jakieś pozytywne zmiany materialne. To jest zapowiedź jakiegoś dobrobytu, szczęścia i tu jest czas na podjęcie działań, żeby zrealizować te plany, bo jest jakiś ogromny potencjał. Jest jakiś ogromny potencjał i to może być właśnie powiązane z tą, tutaj z tą zmianą, z tymi, z tymi wyborami, jakieś decyzje, które macie. To mogą być też jakieś nowe, nowe inwestycje, nowe oferty pracy, jakieś, jakieś zakupy, jakieś, no coś ważnego, coś, coś z materią, nowa praca, nowe pozycje, także coś, coś fajnego jest tutaj. Wszystko to jest w takiej energii Królowej Mieczy. Królowa Mieczy to jest kobieta bardzo inteligentna, bardzo taka mm, racjonalna. Ona nie, ona kieruje się tak swoim, swoim rozumem. Wszystko trzyma taką swoją żelazną, żelazną ręką, tak? Tak wszystkie te swoje sprawy trzyma mocno w swoich, w swoich, w swoich dłoniach. I tutaj ta karta może mówić, że coś jest już w takiej fazie bardzo, jakiś, w etapie bardzo już rozwiniętym, na wysokim poziomie, jakieś przedsięwzięcie, jakieś, nie wiem, jakieś działanie, jakieś coś, co dzieje się aktualnie w waszym życiu.
I tu jest używanie, użycie swojej intuicji, żeby dokonać jakichś wyborów, zdecydować, czy to pasuje, czy to pasuje do mnie, czy ja tego chcę. To jest osoba, to jest energia, która nie obawia się odrzucić czegoś, co jej nie pasuje. Także coś tutaj możecie odcinać, od czegoś możecie się odcinać, odwracać. Ona robi to bez skrupułów. To jest, to jest osoba, która jest bardzo, bardzo drobiazgowa, bardzo szczera i taka za, zasadnicza, tak? Także tu jest taka bardzo racjonalna energia. Odcięcie, wyrzucenie, pozbycie się tego, co nie pasuje w moim życiu, do mnie, do moich ideałów, do mojej ścieżki, którą wybieram, tak? To tutaj jest możliwe odcięcie się od czegoś. E, lub może pojawienie się takiej właśnie osoby bardzo w waszym życiu, gdzieś wokół was, takiej bardzo racjonalnej, takiej e, kierującej się właśnie swoim, e, swoim rozumem, bardzo sprawiedliwej. E, macie też energię e, Króla Buław. To mm, być może jest taka osoba w waszym życiu. To jest ktoś bardzo charyzmatyczny, bardzo taki ciekawy. Nie sposób jest przechodzić koło tego kogoś obojętnie. To może być też wasza energia, bo to jest taka osobowość, która zmienia świat pod siebie. Wszystko wokół siebie tak sobie chce podporządkować, tak zbudować, żeby było dokładnie tak, jak on, ona chce, ta, ta osoba. To jest bardzo, bardzo silna osobowość, taka, taka władcza. No być może to będzie wasza energia w tym miesiącu czerwcu, bo jeśli będziecie mieli jakieś takie właśnie nowe szanse na, na coś materialnego, jakieś zastanawianie się, wybory i tutaj ta zmiana, to być może to, to jesteście wy tacy bardzo, bardzo zdeterminowani i to jest osoba, która zmieni świat dokładnie tak, jak chce pod siebie. Całe swoje otoczenie tak przyporządkuje, że będzie grało tak, jak, tak jak po prostu on chce. Bo tak musi być. To jest taki typowy, typowy król, typowy, typowy władca. Także być może to będzie wasza energia i tak będziecie sobie to życie w czerwcu układać bardzo zdecydowanie, odważnie, z taką charyzmą i pod siebie. A dla niektórych z was no to jest no może pojawienie się takiej osoby. To jest też taka osoba gorąca, taka mm, seksowna. Dla niektórych to może być jakiś taki um, charyzmatyczny mężczyzna, Taki gorący, gorący kochanek, tak? Ale tutaj te karty, te karty są takie zarówno też jak i na uczucia, jak i na, na sprawy materialne tutaj w dużym stopniu, na, na jakieś zmiany. Także tutaj każdy musi to dopasować, dopasować do siebie, tak? Bo tutaj no on wszystko sobie podporządkuje wokół siebie tak, jak będzie chciał. No być może jest, nie wiem, taka osoba gdzieś wokół Was, albo to będziecie Wy w tych całych zmianach, wyborach, dylematach. Także odetniecie to, co Wam nie pasuje, coś zostanie odcięte i, i będą zmiany, tak? Także życzę Wam wszystkiego dobrego, żeby Wam się spełniało i do usłyszenia.